O kurde, blaszka annały. Co wam zaraz powiem, to będzie powiedziane. Szedłem sobie przez kosmonautów na tramwaj, nie? Łapiecie akcję. To osiedle kosmonautów, gdzie według fabuły mieszkają kiepscy, a jedynym realnym wspomagaczem kolorytu tego miejsca są porozrzucane, błyszczące w blasku słońca worki po dopalaczach i innych dragach. Mój ziom z krzyków był tu raz. Wpadł po mnie samochodem i po rozejrzeniu się po tym miejscu skonstatował jednoznacznie, że taki rozpiździel widział ostatnio na Pradze, jak był w Warszawie. Potem jeszcze z 3 razy zdążyłem mu odmówić, żebym został wrocławskim Taco Hemingwayem, bo jak mi mówił, mózg ci rapuje, jak tylko tutaj wejdziesz! O ty normiku siermiężny. Już ja ci pokażę, jak mi tu mózg rapuje. Idę. Na tramwaj. 33 jak zwykle mi spierdala. Odruchowo mówię na głos, a idź pan w chuj z tą 33. Wiecie, normalna sprawa. Mówisz to, co myślisz, żeby wyładować emocje. Stary dziad naprzeciwko mnie najwyraźniej nigdy tak nie robił i kisi spermę w pantalonach pod narodzin po dziś dzień, bowiem popatrzył na mnie tak oskarżycielsko, jakbym co najmniej zasrał jego córę obrzezanym predatorem, przez co wyrosłyby jej pejsy. Młody człowieku! Rzecze chodzący woreczek żółciowy. To ja już wiem, że będzie kazanko. Czyli to samo co zawsze, pierdolenie o niewychowaniu rozbestwionej młodzieży naszych czasów. Mam setki argumentów na to, że to wyłącznie jego wynaturzona wizja zbudowana na kanwie bólu dupy o swój wiek i mógłbym go zgasić jak chcę. Ale że mam dobry dzień i szacunek do starszych trzeba mieć, to powiedziałem mu, żeby wypierdalał, zanim zdążył uwolnić z mordy oddech nadchodzącej śmierci. Idę dalej, bo co się będę z parchem użerał, jeszcze na zawał zejdzie z tego podniecenia i mnie za mordercę wezmą. Nie śpieszę się do przejścia na czerwonym jak reszta tego bydła, bo chyba jako jedyny logicznie połączyłem fakty i zauważyłem, że i tak trzeba będzie czekać. Chyba że to oni wszyscy niekoniecznie palą się do życia, co też niekoniecznie by mnie zdziwiło. W końcu nie każdy może być pastolektorem premium. Nawet mój gorszy brat pastolektor nie może. W każdym razie się rozglądam, czym by tutaj zabić czas. I dostrzegam obiekt. Niedaleko jezdni stała skrzynka elektryczna z przyklejoną kartką. A na niej: naprawdę złodziejem jest nie ten, kto ukradł potrzebną mu rzecz, lecz ten, który posiada rzeczy zbędne dla niego, a konieczne innym. Tak czynią bogaci. Podpisano Lew Tołstoj. Jak to przeczytałem, to zastygłem w zamyśleniu. Nad tym, że w świetle ustawy, na podstawie której strażnicy Politechniki, których serdecznie nie pozdrawiam, straszą mnie bagietami za śpiewanie hymnu radzieckiego, za takie pierdolenie zapewne można stanąć przed sądem, to raz, a dwa, że kolejny komunista chce mi mówić, co mam robić, to złapałem trigger i myślę sobie, nie wykrzykując już dewiz, że to jest mentalność zestarzałych Polaków przeoranych komuną. Albo nagle słab na zrzucanie odpowiedzialności na złych bogaczy, Kiedy jakaś ciota sobie nie radzi, że chór należy mi się tyle co wszystkim, bo jestem biedny, uciśniony przez system dur. Ale przecież zapewne zarabiasz mediany, to o chuj ci chodzi, gościu. Jeśli ktoś ma więcej, bo wymyślił strategię i ją stosuje, to wiń siebie, że nie robiłeś tak samo, a nie nagle zaprowadzasz sprawiedliwość w niesprawiedliwym od zasrania dziejów świecie, bo ustawić się dało 50 lat temu, 30 i teraz do chuja tak samo. Taka walka z wiatrakami nadaje się, jak w teatrze odgrywasz Don Kichota. Nie kiedy pęka ci odbyt od cudzego farta, a jeszcze częściej po prostu cięższej pracy. Bo fortuna z nas wszystkich w żywe oczy szydzi. Jan, kurwa, Kochanowski, starszy i mądrzejszy, sprzed pokolenia pod tytułem Dawaj świeżaki, ciągnącego się od co najmniej wieku. Właśnie. Dawaj świeżaki. Krąg, jesteś genialny! Do laboratorium! Mógłbym z wkurwienia ten plakat zerwać, ale co to za zabawa, kiedy ominę w ten sposób replikę życia. Biorę długopis i piszę pod tekstem Dawaj świeżaki. Bo do tego sprowadza się ta polacka chciwość i czyni to całą sytuację jeszcze śmieszniejszą. I wstaję od tego dumny. Patrzę, robię zdjęcie, to się jeszcze koledzy z internetu pośmieją ze mną. I wtedy ząg, kurwa. A więc tak kończą kryminaliści. Doigrałem się jak sam chuj. Skądś wiedziałem, że nie pozostanę tak bezkarny na wolności. Po drugiej stronie ulicy, pod wejściem do Parku Zachodniego, na światłach dla przechodniów stoją i czekają panowie bagiety. Sprawiedliwość już po mnie idzie. No to obsrany, nie wiedząc co robić, wskakuję za tę skrzynkę. Łapię się kurczowo jej granic i przyciskam się tak, żeby póki co nie było mnie widać. Jak Tom Clancy pierdolony, ninja sneak. Wyglądam za niej ukradkiem i obserwuję rozwój sytuacji. Wyglądają, jakby nic nie podejrzewali, więc otuchy dodaje mi myśl, że może jednak to nie mój dzień sądny. Przechodzą i rozglądają się po przystanku. Błyskawicznie wnioskuję, że miałem farta i czegoś szukają po prostu. Z bezpiecznej pozycji zawieszam na nich wzrok i operacja już rwie się ku szczęśliwemu finałowi. Jedynym, co mi pozostało do niezjebania, jest wyczekanie momentu, kiedy bagieciarze nie patrzą w moją stronę i pełne gracji zespawnowanie się z powrotem na chodniku. Czekam więc. Chuje uparte węszą jak pies w jajcach. Zniecierpliwiony odchylam trochę łeb. I w ten łeb dostaję jeb. A miało być tak pięknie. Opadając bezwładnie na ziemię potylicą w dół, zacząłem tracić przytomność, a mroki momentalnie zalały moje oczodoły. Naturalnie dalszej sytuacji nie pamiętam.
Za to mój narrator wszechwiedzący, ależ i owszem.
Co by się wyrazić najbanalniej, naszego antagonistę najprościej w świecie efekt motyla dopierdolił. Ten stary rupot, któremu Kubuś nadepnął na odcisk, zebrał się w sobie i gdy dotoczył się do niego swoim pędziwietrznym tempem, zamachnął się z deską, którą znalazł obok i wyjebał mu praktycznego gonga na łeb za deprawację w przestrzeni publicznej i niszczenie tego wybitnie wartościowego dydaktycznie i moralnie dzieła. Tak się zamachnął, że aż złapał zadyszkę i oddychając tak jak 5 lat starsza wersja siebie nad jego 58 lat młodszą ofiarą, sam w końcu zauważył czekających na światłach na przystanku smutnych panów komisarzy. I ten jak się ich obsrał, to już bezboleśnie zemdlał. Czujni wobec żywotnego miasta bagietmajstrzy pospieszyli na miejsce, z którego usłyszeli dobiegające klapnięcie pomarszczonego wora w stęchlałych ubraniach. I widzą dwóch spoczywających pod skrzynką dżentelmenów. Jednego z deską w ręku, drugiego z Samsungiem Galaxy S7 Edge, niemalże równoległych, jak odbicie na wykresie matematycznym odwiecznego konfliktu pokoleń. Jeden z nich już miał ronić łezkę nad wartością artystyczną tego performansu, ale na nieszczęście dalszych losów ten drugi wyjebał mu blachę i kazał się skupić. Migiem dostrzegli wandalizm, jakim Kubuś skalał biedny plakat, a logiczna układanka ułożyła się w okamgnieniu. Doskonale wiedzieli, po jaki oddział mają w tych sytuacjach dzwonić.
Ochlapany kubkiem wody obudziłem się ze skurwysyńskim bólem głowy. Kształty i barwy rozmywały mi się w oczach. Tym tymczasowo tłumaczyłem sobie rażącą jaskrawość pomieszczenia. Jednak z każdą kolejną chwilą i, jak się okazuje, rzucanymi w moją stronę ceramicznymi naczyniami, naprawdę zajebie tych Bolesławian, zdawałem sobie sprawę, że trafiłem do aresztu świeżakowego. Po drugiej stronie stołu, do którego przykuty byłem kajdankami, siedział kurwnie męski czosneczek Czesio w ciemnych okularach, paląc fajki i gniotąc pety o zdjęcia i portrety pamięciowe poszukiwanych, a wdychał je tak mocno, że jego plusz z każdym wdechem nabierał ciemniejszego odcienia szarości. Nie ogarniając sytuacji, tempo się na niego zagapiłem, otwierając usta w geście szybkie pytanie co do kurwy. Wtedy nasz bad boy złapał mnie przez stół za fraki i jął krzyczeć do mnie. O! Obudziła się nasza śpiąca królewna! Co jest, młody? Myślałeś, że unikniesz konsekwencji sabotowania świeżaków? Śmierć wrogom świeżaków! Krzyknęło z pięć borówek baś stojących za nim. Lepiej przyznaj się tutaj, bo ujebany będziesz tak czy siak, psie. Propagowałeś nienawiść do naszej rasy na murach? Czy mają to udowodnić nasi biegli zdrawoliubcy? Pytam się, kurwa!
Panie zdrowładzo, ja nie rozumiem, zacząłem dukać. Jak to nienawiść do was? Milusich przytulanek? Lepa na ryj, którą dostałem zaraz po powiedzeniu tego, nie była już taka milusia. A dawaj świeżaki, to kurwa co? Laurka pochwalna? Już ja ci pokażę terror, jaki chciałeś zafundować naszym braciom lądującym u Madek, żerujących na 500 plusie. Daję ci, skurwysynu, ostatnią szansę na prawidłową odpowiedź, bo kim jest twój wspólnik, już wiemy. Ale jaki wspólnik, panie zdrowładzo? Może i napisałem, ale nie mam żadnego wspólnika. A ten dziad, co już się tak rozkłada na żywo, że na komisariacie ksywę Uran, to kurwa co? Jurek Owsiak? Dobrze wiemy, co kombinujecie, a raczej co kombinowaliście, bo sanki, jakie dostaniesz, zniszczą tobie życie, a jemu krzesełko dajemy z miejsca. Jak to krzesełko? No bo Dudkiewicz jeszcze zanim kadencję skończył, to podpisał, żeby stare baby prądem jebać. A. Nie no, panie zdrowładzo, to wszystko pomyłka, bo ja tych komunistów jak przykładny obywatel chciałem powyjaśniać. I dlatego ten napis, bo to taki żart, a nie realne groźby. A ten grzyb się przyjebał do mnie i mi deską w łeb za to wypierdolił. Pan zobaczy guza tu na mojej głowie. I to wszystko tak... Nie dane mi było dokończyć tego monologu. W sali rozległ się alarm wzywający wszystkie oddziały do mobilizacji. Bez słowa Czesio, a zanim wszystkie basie wybiegły z pomieszczenia, z korytarza słychać było gęsty gwar ewakuacji. A ja zostałbym tak, gdybym nie zauważył skaczącej pode mną truskaweczki Tosi z kluczykiem w ręku, która zniecierpliwiona już krzyknęła na mnie, że jak ktoś się dowie, to ją zajebią. No to złapałem go, podziękowałem, odblokowałem się i we dwójkę wyszliśmy otwartymi strukturami przed wyludniały komisariat koło młodych techników. W końcu przełamałem się i zapytałem Tosi, co to się tak nagle odjebało, że wszystkich bagiet w mieście potrzeba.
Ach, ciężka opcja. Menel się na Grunwaldzie zesrał.
Kurwa mać. A mogli mnie zabrać.